Dlaczego wykrochmaliłeś i wyprasowałeś mój pas do pończoch?
Myślałem, że to mój.
<laughs> Może spójrz na nas, małżeństwo z dzieckiem w drodze. Kompletnie straciliśmy pazury.
Hmm?
Hmm.
Co się dzieje, kochanie? Czemu jesteś taka cichutka?
Nie myślałam, że to powiem, ale brakuje mi Adasia.
Mm.
Wiesz, przy nim czuję się jakaś taka mądrzejsza.
Każdy ma swoją Jolkę.
Jak myślisz, odnajdę się w Stanach?
Oczywiście, kochanie. W końcu masz swój styl, co rozbraja wszystkich.
O, to po niani.
<laughs> Kocham cię. Poradzimy sobie, skarbie. Takie jest życie. Jedne drzwi się zamykają, ale drugie się otwierają.
Wiem. Platon też twierdził, że wszystko się zmienia na świecie, nie ma nic stałego.
Wiesz, kochanie, niepotrzebny ci jest Adaś. Przy mnie też wypadasz całkiem nieźle. <laughs> Leć.
Jak, kochanie, gotowa do podróży?
Tak.
Wszystko spakowane?
Tak.
Coś się stało?
Hmm. Wiesz co, sprawdzę tylko, czy wszystko zabrałam.
Daj, wezmę go.
Mhm. Uważaj, kochanie, na główkę.
Mhm. Kocham cię.
Ja też cię kocham.
It can't be true, you're living now so unexpectedly.
Witam pana, nazywam się Frania Maj.
Proszę bardzo, oczekiwaliśmy na pani przybycie.
Serio?
Zakładam, że pani jest nową nianią.
And I feel blue, I miss your breath with all my heart, yeah.
Czemu nie?
Why it's so hard To say goodbye, my love.
F, bo było nam fajnie, ale już mi ciebie brak.
And if I belong to you, if I belong to you, babe, I can't wait you, you're back to me. If you belong to me,
Chłopiec na posyłki.
Brunetka.
if you belong to me, babe, I can't wait you, you're back to me again. Goodbye, my love. Goodbye.
Możesz coś wreszcie zrobić, baranie, żebyś nie żałował tego przez całe życie?
O Boże! Zobacz, jak ja wyglądam!
Pan Skalski jest w wannie z Franią.
If you belong to me, if you belong to me, babe, I can't
Panno Maj! Panno Maj! Panno Maj! Franiu!
Franiu?
back to me again. Goodbye, my love. Goodbye, my love. Goodbye, my love. But maybe someday you will back to me. Goodbye, my love. Goodbye, my love. For now it's over.
To to co?
To, to, to niania.
But maybe you back.
Piękny dom.
Tak, piękny.
Nie to, co ta wasza rudera w Warszawie.
Kocham cię, babciu.
Ja ciebie też.
Dobry wieczór Państwu. Chciałbym zaprosić na scenę aktorów, którzy przez cztery lata gościli w Państwa domach. Krystyna Ulewicz jako Apolonia Lipiec. Iwona Wszołkówna jako Jolka. Elżbieta Jarosik jako Teresa Maj. Emilka Stachurska jako Zuzia Skalska. Roger Karwiński jako Adam Skalski. Maria Maciejowska jako Małgosia Skalska. Tamara Arciuch jako Karolina Łapińska. Adam Ferency jako Konrad. Tomasz Kot jako Maksymilian Skalski. Agnieszka Dygant jako Frania Maj.
Dziękujemy bardzo. W imieniu twórców Niani chciałabym Państwu serdecznie podziękować za wspólnie spędzony czas, za te cztery lata, które byliście z nami. Dla mnie, dla nas była to wielka przygoda, którą zawsze będziemy mile wspominać. Dziękuję, dobranoc. Jurek, chodź do nas. Jurek! Jurek Bogajewicz! A to jest cała nasza ekipa. Dorota Williams.